Mikromobilność na dobre wkomponowała się w tkankę naszych miast. Wszędzie, dosłownie wszędzie widzimy już elektryczne hulajnogi. Coraz częściej, proszę Państwa, będziemy widzieli rowery elektryczne, a przed nami moda na elektryczne skutery. W którym kierunku będzie rozwijała się mikromobilność? O tym dziś będziemy rozmawiali w magazynie opinii CIRE Cafe Online. Proszę pozostać z nami, rozmowa już za chwilę. Wcześniej jednak spójrzmy, co się dzieje na naszym kanale na YouTubie. Przed chwilą widzowie CIRE włączyli rozmowę z minister Anną Łukaszewską-Trzeciakowską. Ciekawy wywiad, dużo bardzo konkretnych i nowych informacji dotyczących budowy elektrowni jądrowej w Polsce. Jest również zapowiedź nowych, kolejnych stref energetycznych. Bardzo Państwu polecam ten wywiad, jest u nas na YouTubie. Polecam również cały kanał. Proszę nas obserwować, włączyć subskrypcję. Otrzymacie Państwo powiadomienie o tym, że na CIRE, na YouTubie pojawiła się nowa rozmowa. Wracamy do tematu dzisiejszego spotkania. Przed naszymi kamerami jest dziś Łukasz Banach, CEO spółki Hop.City. Dzień dobry panu.
Dzień dobry.
Wspomniałem, że będziemy rozmawiali o mikromobilności, a impulsem do naszego spotkania jest informacja, którą wasza spółka skomunikowała kilka dni temu w domenie publicznej. Allegro we współpracy z Hop.City wprowadziło do swoich automatów nową usługę do automatów One Box i ta usługa, no właśnie, może pan przybliży, co to za usługa?
Dzień dobry. To usługa, która naszym zdaniem bardzo mocno będzie wpływała na rozwój mikromobilności, począwszy od Polski, ale też w Europie, bo takie plany mamy też, jeśli chodzi o nasze usługi już w Europie, w niektórych krajach działamy. Usługa, i tutaj będę trochę przewrotnie mówił o jej funkcjonowaniu, bo oczywiście w takiej bardzo prostym ujęciu jest to po prostu wymiana baterii, tych rozładowanych na te naładowane, czyli z prądem, dla małych elektrycznych pojazdów. W naszym przypadku mówimy o elektrycznych skuterach, elektrycznych rowerach. Natomiast my bardzo często staramy się odwoływać do wartości, którą ta usługa dowozi, a tą wartością jest po prostu nieograniczony zasięg. Czyli my mówimy, możesz jeździć, możesz pracować na małym elektrycznym pojeździe, na elektrycznym skuterze, na elektrycznym rowerze. W przyszłości wprowadzimy jeszcze obsługę kilku innych rodzajów pojazdów i nie musisz się zupełnie martwić o to, jaki masz zasięg. Dzisiaj bardzo często, w szczególności tam, gdzie te małe pojazdy elektryczne, czyli właśnie rowery, skutery, są wykorzystywane do pracy zarobkowej, to głównym pytaniem, które jest ze strony użytkowników czy firm, jest zasięg.
Co więcej, bardzo często to pytanie o zasięg i oczekiwana odpowiedź jest nie w kilometrach, a w godzinach. Na początku nas to dziwiło, dlatego że zastanawialiśmy się, o co chodzi, no bo to jest trochę tak, jakbyśmy użytkownika samochodu spalinowego pytali, czy jak zatankuje na stacji, to może jechać 5 czy 10 godzin. Przecież to zależy od tego, jaką prędkością jedziemy, jakim stylem jazdy, czy po autostradzie, czy po drodze lokalnej. Natomiast zrozumieliśmy, że to wynika z bardzo konkretnej potrzeby tych ludzi. Ci ludzie, którzy na przykład pracują, zastanawiają się, czy pojazd, który użytkują, starczy na cały dzień pracy, a może na połowę dnia pracy, co będą musieli zrobić w trakcie. I mówimy, ok, słuchajcie, zapomnij o tym wyzwaniu. Dostarczamy ci usługę, która pozwala w 30 sekund uzupełnić twój zasięg. Podjeżdżasz, wkładasz rozładowaną baterię ze swojego pojazdu, wyjmujesz naładowaną baterię z nowym zasięgiem, czyli z prądem, wkładasz ją do pojazdu i jedziesz dalej. Tyle.
Za chwilkę sobie przeanalizujemy całą zawartość tej usługi, ale myślę tak, że skoro komunikujecie, że usługa jest już na rynku, to pewnie przepuściliście to wszystko przez swojego Excela, były analizy. To jest coś, co już w tej chwili wpisuje się w faktyczne potrzeby, czy to jest bardziej taki future business?
Zdecydowanie się wpisuje. My w całej naszej komunikacji w ogóle firmy mówimy tutaj po angielsku we enable business micromobility on a scale. I wierzymy, że budowa skali, czyli tak naprawdę sprawienie, że pojazdy elektryczne nie będą ciekawostką, pilotażem, tylko będą realną usługą, czymś, na czym można polegać, coś, co może istnieć w setkach tysięcy i w milionach, nie jest możliwe dzisiaj bez komponentu infrastruktury. W szczególności w każdej sytuacji, gdzie infrastruktura sprawia dwa główne wyzwania. Pierwszym wyzwaniem jest czas na uzupełnienie zasięgu. Jeśli ktoś pracuje w szczególności zarobkowo, dlatego my często w tym pierwszym zwłaszcza etapie odwołujemy się do klientów biznesowych, bo tam ta potrzeba jest najbardziej widoczna i tą skalę najłatwiej też osiągnąć pewnym standardem. No i jeśli ktoś pracuje, proszę sobie wyobrazić, że rozwozi jedzenie, czy dowozi zakupy, pracuje w firmie, rozwozi paczki, no to trudno temu człowiekowi powiedzieć, żeby czekał kilka godzin, a jedynie kilka godzin, jak niektórzy komunikują, na to, żeby naładowała mu się do pełna bateria i znowu będzie musiał pracować. No to jest oczywiście kolokwialne stwierdzenie, ale czas to pieniądz. W związku z czym to jest potrzeba, to jest dzisiaj główne wyzwanie, które sprawia, że firmy chcą, dzisiaj żadna z dużych firm, z dużych organizacji nie chce podpisać się i nie chce wdrażać spalinowych pojazdów, to jest oczywiste, ale jednocześnie te firmy stają przed wyborem, To my jak możemy obsłużyć te pojazdy? Musimy zbudować własny hub, musimy zbudować miejsce, gdzie możemy oferować te baterie, ładować dla kurierów. Jak ten temat tak naprawdę ogarnąć? W związku z czym dzisiaj to nie jest... Mój kolega często używa takiego stwierdzenia, że pewne rozwiązania to są albo środki przeciwbólowe, albo witaminy. I to jest środek przeciwbólowy. Znaczy nie da się bez tego żyć, nie da się bez tego skalować. Być może w dalszej części rozmowy jeszcze będę miał okazję powiedzieć, jaka jest struktura tego rynku, która sprawia, że tym bardziej nie da się tego skalować. No i druga oczywiście kwestia, która na to wpływa, nie mniej istotna, jest to kwestia, można powiedzieć, kontrolowanej obsługi i bezpieczeństwa baterii. I tutaj nie chodzi o mityczne pożary takich baterii, tylko chodzi o to, że żeby mieć miejsce do ładowania tej baterii, to trzeba mieć na przykład przyłącze prądowe i taki pracownik, taka osoba, która, nawet indywidualna osoba, po prostu, która jeździ tym skuterem elektrycznym czy rowerem, musi mieć po prostu miejsce, gdzie można tą baterię ładować. Musi mieć prąd, nie może to być łazienka, nie może to być pomieszczenie na mrozie. Nawet jeśli to jest w domu, niekoniecznie w centrum miasta, to jeszcze trzeba tą baterię dźwigać. Ja bardzo często porównuję to do, zwłaszcza końcówki lat 80. Pamiętam jeszcze te czasy, kiedy jeździłem sławetnym maluchem i problemem było zatankowanie paliwa. To znaczy albo nie było stacji benzynowych, to nie czasy tak jak dzisiaj, albo nie było paliwa na stacjach benzynowych, albo były gigantyczne kolejki, w związku z czym ludzie tankowali paliwo do kanistrów i biegali z tymi kanistrami do domu. I dzisiaj jesteśmy w podobnej sytuacji, jeśli chodzi o taką właśnie mikromobilność.
Spróbujmy narysować łańcuch dostaw. Od strony styku klienta z urządzeniem mamy jasność. To ma działać na zasadzie just now, wymieniam baterię. Co się dzieje dalej? Jak wy macie to pospinane od strony IT, jeżeli chodzi o dostęp do informacji, jak wyglądają przyłącza, jak to poukładaliście sobie?
Jasne. Tak naprawdę ta układanka jest pewnie bardziej skomplikowana, niż by się wydawało. Powiedziałbym, że w tej układance są takie trzy główne komponenty. Komponent oprogramowania, komponent, nazwijmy to hardware'u, urządzenia i komponent biznesowo-organizacyjny, w tym wypadku Allegro. I może zacznę od tego komponentu. Mniej więcej 2,5-3 lata temu zadaliśmy sobie takie pytanie. Jeśli chcemy budować taką infrastrukturę i wierzymy, że metoda na małe pojazdy mikromobilne i na ich infrastrukturę to jest wymiana baterii, to jak możemy do tego podejść? Oczywiście możemy po prostu budować własne kolejne urządzenia. Są paczkomaty, są urządzenia paczkowe, są bankomaty. Dzisiaj każdy walczy o przestrzeń, dzisiaj każdy walczy o miejsce. Postawienie takiego urządzenia to nie jest bułka z masłem. Są to bardzo konkretne zgody, przyłącza, uchwały krajobrazowe, właściciele terenu. W związku z czym stwierdziliśmy, że być może uda nam się znaleźć partnera, który podziela podobny pogląd na rynek, wierzy w podobne wartości, także wierzy, że jego urządzenia, które już ma na rynku, mogą być wzbogacone o funkcjonalność, która służy lokalnej społeczności czy służy osobom wokół. I właśnie takiego partnera znaleźliśmy w Allegro. I kolejnym jakby wyzwaniem było zgromadzenie, opracowanie różnego rodzaju certyfikatów, zgód, opinii, bardzo różnych, od przyłączy energetycznych, po certyfikaty pożarowe, po certyfikaty elektroniki i tak dalej, i tak dalej. Coś, co sprawi, że z jednej strony Allegro będzie wiedziało, będzie pewne tego rozwiązania bezpieczeństwa, formatu obsługi, ale także ci, którzy później z tego urządzenia będą korzystali. W związku z czym to był jeden komponent, komponent biznesowo-organizacyjny, bardzo istotny, bo chciałbym podkreślić jedną rzecz, co nam daje ta współpraca poza wszelkimi innymi rzeczami. Daje nam gęstość. To jest trochę tak, jakbyśmy się zastanowili, czy lepiej, żeby w Warszawie było 200 stacji benzynowych, każda miała 10 dystrybutorów, czy może dwie stacje i każda miała 100 dystrybutorów. No pewnie dla nas wszystkich ten pierwszy wariant jest najlepszy. Po prostu tą stację mamy w miarę blisko, nie ma kolejek, możemy po prostu, jak nam się kończy zasięg, kończy nam się paliwo w baku, podjeżdżamy. Tutaj jest podobnie. W związku z tym możemy sobie pozwolić na to, żeby nie budować, nie wiem, w mieście 5 stacji, każda po 100 slotów na wymianę baterii, tylko 50 stacji, każda, która ma na przykład 4 czy 6 slotów. To jest ten pierwszy komponent. Drugi komponent hardware'owy, czyli po prostu opracowanie rozwiązania, opracowanie urządzenia, które będzie w stanie, no właśnie, w dużym skrócie ładować baterię i pozwalać na jej wymianę. Natomiast tam jest kilka dodatkowych elementów, na przykład jak sprawić, żeby to nie była obsługa jednego rodzaju baterii, tylko pewien standard rynkowy, czyli obsługa tak zwanych smart baterii, komunikacja z baterią, wtyczki, przejściówki, wielozakresowe ładowarki, systemy kontroli temperatury, odcinania zasięgu, odcinania, przepraszam, prądu, dodatkowe moduły kontrolne, moduły sprawdzania stanu baterii itd., itd. Mnóstwo różnych komponentów, które na samym końcu mają wyglądać jak po prostu plug and play, wkładamy baterię, ładujemy, bateria jest gotowa i ją wyjmujemy. I trzeci komponent, nie wiem, czy nie najtrudniejszy, a najmniej doceniany w całej układance, to jest komponent oprogramowania.
Bo poza oczywiście integracją z Allegro, no to znów można powiedzieć, przecież to polega na tym, że użytkownik po prostu podjeżdża, otwiera aplikację, widzi baterię, otwiera drzwi, wymienia. No i tak to działa, to ma być tak proste. Natomiast poza tą prostotą jest jeszcze bardzo dużo elementów. Pominę już te elementy znów kontrolne, sprawiające, że wiemy, jak cała infrastruktura działa, ale przede wszystkim chodzi nam o to, żeby cała usługa no nie tylko po prostu ładowała baterię, ale też można powiedzieć zarządzała popytem, podażą, zarządzała pulą tych baterii, bo my mówimy, funkcją korzystania z tego urządzenia jest nie tylko uzupełnienie zasięgu, ale na przykład zmniejszenie puli baterii będących w obiegu. Bo dzisiaj, jeśli pan korzysta z tej baterii i chce wymienić tą baterię, bo ma rozładowaną, chce mieć nową, to znaczy, że musi pan mieć drugie tyle baterii. Tylko po to, żeby ją wymienić. No tak działa to uniwersum. Natomiast my mówimy, tą samą baterią, którą mamy w systemie, ona może służyć kilkukrotnie w ciągu dnia, kilkukrotnie być naładowana i służyć kilku osobom do tego, żeby ją wymienić. W związku z czym zmniejszamy pulę baterii, inwestycje, też wpływ na środowisko baterii, które są w obiegu. Kontrolujemy też te baterie, w związku z czym wiemy, jaki jest jej stan, jakie jest jej bezpieczeństwo, co możemy dalej z tą baterią zrobić. No i trzecia bardzo ważna rzecz, w szczególności w tym obszarze biznesowym w pierwszej kolejności, to jest zarządzanie przyszłością, predykcjami, czyli sprawdzeniem, w jaki sposób, jaką prędkością, w jakim momencie możemy tą baterię ładować, bo na przykład wiemy, że jest sobota, że jest poniedziałek, że jest popołudnie, że na przykład w pewnym momencie wszyscy będą chcieli wymienić baterię, bo będzie im się kończył zasięg. My mamy tą kontrolę po stronie zarówno urządzenia ładującego, jak i pojazdów. W związku z czym możemy na przykład podpowiadać użytkownikom, w którym momencie optymalnie jest tą baterię wymienić. No i ostatnia rzecz, także pod kątem różnych regulacji energetycznych, jesteśmy w stanie tym urządzeniem na różnych etapach albo korzystać z prądu w przyszłości, na przykład po cenach ujemnych, czyli też pozyskiwać ten prąd dużo taniej, albo też służyć jako taka infrastruktura, która oddaje ten prąd do sieci lub służy po prostu jako takie lokalne banki energii. Oczywiście dzisiaj na kilku urządzeniach to jeszcze nie jest możliwe, natomiast widzimy w szczególności na Tajwanie, to jest taki dobry poligon doświadczalny na Tajwanie, powstała pierwsza tego typu firma na świecie, Gogoro, która wykorzystała koncept bateriomatów. Oni stawiają własne urządzenia, niemniej jest to koncept bateriomatów i tam ta infrastruktura chociażby służy do zasilania w pewnych obszarach infrastruktury krytycznej, na przykład infrastruktury miejskiej świateł, czyli oddaje ten prąd w sytuacji, w której jest problem z bieżącym jej poborem.
Od strony tak zwanego ostatniego kliknięcia, to proszę o potwierdzenie. Pobieram apkę, podpinam kartę do płatności i na tym etapie wybieram jakieś paczki subskrypcji. Jak to będzie rozliczane?
W dużym skrócie tak, to zależy od naszej współpracy z klientem. Generalnie cała nasza usługa zazwyczaj opiera się o jeden pakiet, w związku z czym wliczamy możliwość korzystania z tej usługi do ogólnej subskrypcji, z której korzysta klient. To jest taka podstawowa forma rozliczenia. Natomiast po tym pierwszym okresie i tej grupie pierwszych wybranych klientów, dla których to adresujemy, umożliwimy usługę tak zwaną pay per swap, czyli po prostu indywidualnej płatności za pobranie nowej, naładowanej baterii w systemie za kwotę kilku złotych.
Proszę Państwa, dzisiaj w CIRE Cafe Online rozmawiamy o mikromobilności. Co się dzieje na tym rynku? I tu chcę Pana dopytać po pierwsze o momentum, do którego punktu ten segment dotarł na progu czwartego kwartału 2023, a po drugie, jaką Wy jako spółka macie prognozę, czy tutaj jeszcze jest przestrzeń do rozwoju, jeżeli chodzi o Polskę?
Zdecydowanie tak i Polska, i Europa. Mniej więcej w Polsce pojazdów elektrycznych, motocykli, skuterów elektrycznych, tylko mówię o tych pojazdach, jest kilkanaście tysięcy, trochę więcej rowerów elektrycznych. Natomiast naszym zdaniem jesteśmy tak naprawdę na progu skalowania. I tutaj może rozwinę to, co w pierwszej części chciałem powiedzieć odnośnie struktury tego rynku. Jeśli patrzymy na rynek, na który w pierwszej kolejności adresujemy nasze usługi, czyli rynek osób biznesowo czy profesjonalnie korzystających z tych pojazdów, to w Polsce jest to mniej więcej około 40 do 50 tysięcy osób, które każdego dnia używają skuterów bądź rowerów po to, żeby coś rozwozić, coś dostarczyć. Nie dotykam tutaj w ogóle branży turystycznej, nie dotykam flot firmowych, mówię tylko o takim biznesowym użyciu, gdzie po prostu dowozi się jedzenie, dowozi się drobne zakupy, dowozi się przesyłki ostatnimi. I w Polsce jest to pomiędzy około 40 do 50 tysięcy osób pracujących regularnie, codziennie w naszych miastach. W samej Warszawie jest to około 10 do 12 tysięcy osób. W skali Europy mówimy o mniej więcej milionie osób, które znów tylko na skuterach i na rowerach korzystają z tych pojazdów do celów właśnie dostaw, do celów zarobkowych. Jednocześnie według naszych szacunków mniej więcej 6%, pomiędzy 5 a 7, a około 6% z tych osób korzysta z pojazdów elektrycznych. Czyli jeśli mamy w Europie milion osób, to około 60 tysięcy z tych osób korzysta z elektrycznych skuterów i elektrycznych rowerów. Znów głównie z naszych badań, bo chciałem podkreślić, przeprowadzaliśmy i przeprowadzamy na potrzeby naszej działalności, nie tylko związanej z samą infrastrukturą, ale także smart pojazdów i całego ekosystemu różne badania.
No i pierwszym, najważniejszym problemem do rozwiązania jest właśnie kwestia infrastruktury. Dlaczego? Dlatego, że ten rynek jest niezwykle rozdrobniony. To znaczy, jeśli znów patrzymy na ten milion osób, czy na 50 tysięcy osób w Polsce, to należy przyjąć, że mniej więcej do 10% z tych osób to są osoby, które pracują dla firm, które mają swoje floty. Czyli na przykład pracują dla firm, które mają swoje sieci restauracji, zatrudniają tych kurierów, mają pojazdy w jakiejś lokalizacji i po prostu taka osoba przychodzi, bierze ten pojazd i dla tej firmy jeździ. W związku z czym ta firma jest w jakimś sposób łatwiej lub trudniej zaoferować pojazd i jakieś miejsce na przykład do ładowania czy do wymiany baterii. Ale to jest maksymalnie 10% tego rynku. 90% tego rynku to są indywidualne osoby, czyli flota to jest jeden człowiek, jeden pojazd, indywidualne osoby, które pracują dla różnego rodzaju platform. Platform kurierskich, platform dowożących jedzenie, dla platform dowożących zakupy, gdzie platforma jest dla nich miejscem do pozyskiwania zleceń, natomiast platforma nie jest właścicielem pojazdów, ta platforma także bezpośrednio nie zatrudnia tych osób. Mówimy o tak zwanych gig workerach. W związku z czym te osoby, jeśli kupują czy wynajmują taki pojazd, to muszą sobie po prostu poradzić same z jego naładowaniem. Zazwyczaj jest tak, że te osoby nie mieszkają w centrach miast, mieszkają na obrzeżach, mieszkają daleko, w związku z czym mają dwa wyzwania. Po pierwsze, znaleźć miejsce i naładować baterię, zapłacić za dodatkową baterię, którą używają, a jednocześnie tracą czas i zasięg, bo nie dość, że muszą wrócić po tą baterię, która się ładuje gdzieś w domu na przykład, czy w mieszkaniu, w pokoju na obrzeżach, to jednocześnie muszą stracić zasięg tej starej i tej nowej baterii. W związku z czym bardzo często także my słyszymy, doceniamy, rozumiemy, tak chcielibyśmy jeździć na elektrycznym rowerze i skuterze, fajnie się nim jeździ, cicho, ekologicznie, tanio, bo to też warto podkreślić, te pojazdy są naprawdę tanie w użytkowaniu. Natomiast no niestety nie możemy, wybieramy pojazd spalinowy, no dlatego, że no i chciałbym jeździć 10 godzin, chciałbym jeździć 12 godzin. Trudno jest mieć skuter czy rower elektryczny, który realnego zasięgu, nie tego deklarowanego przez producenta, ale realnego zasięgu w realnych warunkach ma 100 km, 120. Spokojnie osoby jeżdżące zarobkowo tyle jeżdżą w ciągu dnia, w ciągu 10-12 godzin. No w związku z czym z bólem serca musimy wybrać pojazd spalinowy.
Jak sobie spojrzymy na ten najpopularniejszy segment mikromobilności, czyli na hulajnogi, tutaj doszło do takiego fajnego repozycjonowania, bo te hulajnogi początkowo były mocno skojarzone z młodym pokoleniem. Dziś już widzimy, że po hulajnogi sięgają również inne generacje. I teraz chciałem pana na koniec spotkania zapytać o to repozycjonowanie geograficzne. Bo jak sobie teraz rozmawiamy, to raczej wizualizujemy sobie te wszystkie elementy rynku mikromobilności w dużych aglomeracjach, w tych Big 10, tak? Warszawa, Trójmiasto, aglomeracja śląska, Kraków, Wrocław, Szczecin, Rzeszów, Łódź.
I Poznań. Natomiast jak wy prognozujecie, to w tej dekadzie ma szansę zaistnieć też w tych miastach kompaktowych, 100-200 tysięcznych?
Zdecydowanie tak. Tutaj według też naszych danych, według naszych badań, jeśli chodzi w ogóle o użytek prywatny, bo też my jako Hop.City pierwotnym pomysłem na powstanie firmy w ogóle były usługi sharingowe, w związku z czym my mamy około 3 lat doświadczenia, kiedy od początku działalności funkcjonowaliśmy jako firma sharingowa, więc znamy ten rynek. I paradoksem nadal jest to, chociaż więcej firm już to zaczęło dostrzegać, że w mniejszych miastach potrzeba na użytkowanie takich pojazdów jest większa niż w większych miastach. No, proszę się rozejrzeć, jeśli w Warszawie chcemy dojechać z punktu A do punktu B, to prawdopodobnie mamy autobusy, metro, tramwaje, iluś przewoźników osób, firmy taksówkarskie i 4 czy 5 firm hulajnogowych i 20 kilka tysięcy hulajnóg do wyboru. No teraz się przenieśmy do miasta. Ja pochodzę z Płocka. Miasto 120-tysięczne, nawet dość bogate, z dużymi zakładami pracy. No i tam mamy autobusy i mamy taksówki.
I własne samochody.
I w zasadzie i własne samochody. No właśnie, to jest rzecz, dlaczego też bardzo często tak jest ten dysonans, że z jednej strony mówimy ograniczmy użytkowanie własnych pojazdów, natomiast z drugiej strony ludzie potrzebują się w mniej lub bardziej awaryjnych sytuacjach, ale też po prostu do domu, do pracy, poza czasem miasto przemieścić. I bardzo często samochód pozostaje dla nich jedynym środkiem transportu, na którym mogą polegać i jedynym też dostępnym, no bo jeżdżenie prawdopodobnie codziennie taksówkami no, przekracza możliwości portfela większości osób. W związku z czym tam pojazdy i też my, jak świadczyliśmy nasze usługi, to w mniejszych miastach widzieliśmy większy popyt na te usługi, mimo takich samych cen w dużych miastach, bo po prostu ta potrzeba była większa.
To na koniec proszę powiedzieć, co macie zaznaczone jako spółka w mapie drogowej na najbliższe 12 miesięcy i jaki jest kolejny kamień milowy. Oprócz tego, że zaczniecie agregować dane, analizować tę usługę i robić modyfikacje, co dalej w tym projekcie rozwojowym?
Mamy takie trzy główne kamienie milowe. Jednym z nich jest po tej pierwszej fazie użytku dla naszej grupy takich dużych flotowych klientów, otwarcie tej usługi dla tych, którzy w moim odczuciu najbardziej jej dzisiaj potrzebują, czy właśnie tych indywidualnych osób, które korzystają z tych pojazdów. Dzisiaj nie byliśmy ich w stanie obsłużyć, bo mówiliśmy, nawet jeśli te osoby do nas przyjdą i wypożyczą pojazd, no to będą musiały sobie poradzić z problemem ładowania baterii, w związku z czym nie świadczymy usług dla takich indywidualnych osób. Więc pierwszym kamieniem milowym jest tak naprawdę otwarcie usługi dla takich osób. Drugim kamieniem milowym jest w naturalny sposób skalowanie liczby urządzeń w Polsce. Tak jak podkreślaliśmy, docelowo chcielibyśmy dojść do liczby kilku tysięcy takich urządzeń. Oczywiście nie wydarzy się to w ciągu 12 miesięcy. W ciągu 12 pierwszych miesięcy chcielibyśmy, żeby ta liczba urządzeń wzrosła w Polsce o przynajmniej kilkaset lokalizacji. No i trzeci kamień milowy to jest otwarcie tej samej usługi z partnerami w krajach poza Polską, w których jesteśmy, w szczególności w pierwszej kolejności w Wielkiej Brytanii, w Hiszpanii i na bardzo ciekawym rynku rumuńskim.
Panie prezesie, zapisuję sobie powiadomienie w smartfonie, wracam do pana za rok i będę mówił sprawdzam, porozmawiamy, jak te 12 miesięcy, pierwsze 12 miesięcy funkcjonowania tej usługi wam się pospinało. Dziękuję za to spotkanie i dziękuję za dużo informacji, jeżeli chodzi o ten segment mikromobilności. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję.
Magazyn opinii CIRE Cafe Online to część portalu branżowego CIRE.pl. Dziękuję Państwu za obejrzenie dzisiejszego odcinka i ponawiam zaproszenie. Państwa firma również może pojawić się w CIRE Cafe. Zapraszam do kontaktu. W opisie odcinka znajdą Państwo mail kontaktowy.